Na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale tak naprawdę w ofercie Powiatowego Urzędu Pracy następują właśnie spore zmiany. Wszystko za sprawą nowelizacji ustawy o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy, która weszła w życie pod koniec maja, a wraz z nią m.in. nowe formy wsparcia dla osób do 30 roku życia.
Jest to bon zatrudnieniowy, bon stażowy, bon szkoleniowy i bon na zasiedlenie. Ustawa ta stawia na aktywność młodych ludzi, czyli dana młoda osoba bezrobotna musi sobie sama znaleźć pracodawcę, porozmawiać z pracodawcą, który zgodzi się ją zatrudnić, ponieważ refundacja jest zawsze przez 6 miesięcy, ale kolejne 6 miesięcy pracodawca musi tą osobę zatrudnić już bez naszej refundacji.
Proponując samodzielne rozglądanie się za etatem, urząd zadba również o kwalifikacje kandydata. Innymi słowy, postara się skroić je na potrzeby danego stanowiska.
Mamy dostępne środki finansowe na szkolenia indywidualne i są to szkolenia typowe pod miejsca pracy. To znaczy osoba bezrobotna zgłasza się do Urzędu Pracy z prośbą o sfinansowanie kosztów szkolenia pod uprawdopodobnione miejsce pracy.
Ustawową nowością jest umowa trójstronna. Będzie ona zawierana pomiędzy PUP-em, pracodawcą i firmą szkoleniową, która zajmie się przygotowaniem kandydata do pracy.
Ponadto dostępne są też nowe formy wsparcia. Urząd pozyskał środki z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej na realizację programów aktywizacji zawodowej dla osób do 30 roku życia i w ramach tychże środków dostępne są jeszcze środki na refundację pracodawcy kosztów zatrudnienia po raz pierwszy osób młodych do 30 roku życia.
Co się tyczy bezrobotnych po 50., ustawodawca przewidział podobne ułatwienia w ich powrocie do aktywności zawodowej.
Jest to dofinansowanie dla pracodawcy, który zatrudni osobę do 50 roku życia przez okres 12 miesięcy. Dofinansowujemy połowę minimalnego wynagrodzenia do kosztów wynagrodzenia i składek za ubezpieczenia społeczne. Jeżeli zatrudni pracodawca osobę powyżej 60 roku życia, to refundujemy przez 24 miesiące, ale jest obowiązek zatrudnienia na kolejne 12 miesięcy.
W majowej nowelizacji zawarto jednak więcej niespodzianek.
Została wprowadzona funkcja doradcy klienta. Jest to opiekun, który będzie zajmował się osobą bezrobotną od momentu zarejestrowania tej osoby w urzędzie, aż do momentu podjęcia przez tą osobę zatrudnienia. Będzie z osobą opracowywał indywidualny plan działania, w którym będą określone formy, z jakich ta osoba będzie chciała skorzystać.
Profilowanie działań pod kątem oczekiwań i możliwości klientów pociągnęło za sobą małą urzędową rewolucję, zarówno personalną, jak i organizacyjno-lokalową.
Ponieważ pracownicy kluczowi, pośrednicy pracy, doradcy zawodowi, specjaliści do spraw programów i specjaliści do spraw rozwoju zawodowego w tej chwili przyjęli funkcję doradcy klienta.
I trzeba się przygotować do tego, trzeba przygotować pomieszczenia, musi być zachowana intymność.
Aby właściwie ocenić czyjś potencjał, specjaliści zamierzają dobrze poznać każdego klienta. Posłuży do tego na przykład specjalnie opracowany kwestionariusz. Ponadto od września Powiatowy Urząd Pracy będzie przyjmował wnioski o dofinansowanie podjęcia działalności gospodarczej. Kurczy się, ale ciągle jeszcze jest także oferta dla stażystów.